Znajdujemy się na wyborach Mistera Polski, wokół pełno przystojnych mężczyzn. Czy ty, Olek, nie jesteś zazdrosny o to, że któryś Madzi by mógł zawrócić w głowie?
Nie, bo wiem, że Madzia mnie kocha i bardziej się liczy personality. Uważam, że też nie jestem najbrzydszy, <laughs> więc jestem spokojny.
To dlaczego ty nie bierzesz udziału w wyborach na mistera?
Bo chcę, żeby była konkurencja. A tak by nie było. <laughs> Nie, żartuję po prostu, nie wiem. Nie wiem, ja brałem udział w innym projekcie, teraz jest inny konkurs, więc wolę popatrzeć teraz, może kiedyś.
Za rok.
Może być, zobaczymy.
Madziu, widziałabyś swojego mężczyznę w wyborze na mistera?
Ja myślę, że to od niego zależy. Jeżeli by chciał się zgłosić, to czemu nie? Ja myślę, że takie konkursy są naprawdę bardzo fajne.
A jak oceniasz potencjał naszych obecnych kandydatów na mistera?
Bardzo dużo talentów, nie tylko wygląd się liczy, ale również personality. Niektórzy śpiewają, niektórzy tańczą, więc jest duży wybór. Ja mam swojego faworyta, który i śpiewa, i tańczy, więc życzę, żeby wygrał.